W ostatnich latach największym powodzeniem cieszą się jodły kaukaskie, które są zdecydowanie bardziej trwałe od tradycyjnych świerków. Mają miękkie, gęste, delikatne igły i cechują się dużą trwałością, czyli nie obsypują się zupełnie w ciepłym pomieszczeniu, jeżeli mają dostęp do wody. Natomiast do ogrodu najlepiej wykorzystać jest wszelkiego rodzaju drzewka pojemnikowane, tylko trzeba zwrócić uwagę na to, żeby były przekorzenione, czyli często zdarza się tak, że one są tuż przed sezonem choinkowym wykopane, włożone do donicy i takie się nie przyjmuje.
Wybierają choinki w zależności od swojego gustu. Jedni wolą choinkę gęstą, dużą i ładną, a niektórzy wolą choinki rzadkie, ze zwykłego świerku. Niektórzy wolą choinkę gęstą z jodły, która jest droga, a inni wolą srebrny świerk, który jest bardzo kujący.
Generalnie nie ma żadnej mody na drzewka choinkowe. Ludzie bardziej wybierają jodłę, ponieważ ona jest trwalszym drzewem i na pewno ładniej wygląda, dłużej stoi. Przede wszystkim jest na pewno droższym drzewem, ale opłacalnie jest kupić takie drzewo.
Kupowanie choinki jest rzeczą łatwą, ale są osoby, które szukają choinki nawet kilka dni.
Szukałam choinki, która będzie równa, gęsta i która będzie przede wszystkim ukorzeniona w doniczce.
Dlaczego akurat to drzewko?
Dlatego, że kupuję w tym miejscu od 3 lat i zawsze jestem zadowolony z wyboru.